Dzień dobry, witamy. Niedziela, niedziela w Boho. Pogoda trochę nie dopisuje, ale my się tym nie martwimy. Po co? No bo dzisiaj znowu zawitał do nas kto? Nasz Daruś. Cześć Daruś. Co tam u Ciebie słychać?
O, dzień dobry. A ja się dzisiaj przygotowałem.
<laughs> Bardzo miło.
Hello.
Co tam dzisiaj działamy?
A dzisiaj węgierskie popołudnie w restauracji Boho. Zaraz zaczynamy smażyć placki ziemniaczane. Elegancko. No i tutaj uważam, że to jest dzisiejsza petarda. Węgierska tradycyjna zupa rybna. Wywar z kilku ryb i petarda w środku. Klopsiki. Może zamieszam bardziej, nie?
No, klopsiki z sandacza, z dorsza, yy, z czosneczkiem, z majraneczkiem, z pietruszeczką, z łamanym pieprzem, do tego kawałki ryby, sandacz, dorsz, no będzie petarda, no co tu dużo mówić.
Tak jest. Tu, tu żeby było, to jeszcze troszeczkę.
Że oszukujemy.
Tak, proszę bardzo.
To są te klopsiki, które będą podawane w zupie.
Tak jest. To jest tutaj. I kwintesencja kuchni węgierskiej. Gulasz na wołowince. Wolno duszony. Kilka papryk.
Na, na wolnym, na wolnym płomieniu.
Proszę zobaczyć, jak to wygląda.
No wygląda, powiem Ci, że no chyba się skuszę dzisiaj sam na to.
No, jak zostanie, to dostaniesz.
Jak zostanie <laughs> dokładnie, no.
<laughs> Tu,
Już mamy kilka rezerwacji na to, także no, no dzisiaj w Boho, no mówię, dzieje się, cały czas się dzieje.
tu też chciałbym, pod, też chciałbym podkreślić, że potrawy są doprawiane oryginalną przyprawą, którą uzyskałem dzięki wielkiej uprzejmości mojego kolegi, notabene szefa mojej grupy kociołkowej. To jest oryginalna przyprawa węgierska, papryczki. I powiem tak, jedna łyżka, jedna łyżka nakazana robi robotę, nie więcej, bo nikt tego nie zje.
Znaczy, nie, nie myślcie Państwo, że to jest bardzo pikantne, bo gulasz jest taki, jak gulasz jest taki delikatny. Zupa rybna rzeczywiście jest troszeczkę bardziej pikantniejsza, ale naprawdę robi robotę. Do tego mamy jeszcze żeberka. Żeberka są już przygotowane, tylko że mamy je w tej chwili na kuchni, bo Darek po prostu już tutaj nie ma miejsca. Ale te żeberka pieczone są, tak samo są pegelowane w specjalnych marynatach węgierskich. Do tego są pieczone ziemniaki i marynowane warzywa. No co tu dużo jeszcze powiedzieć, Daruś?
Zapraszamy.
Zapraszamy do Boho.
Pozdrawiamy.
<laughs>
<laughs>